I'm gonna be jealous.
Bartosz?
Where?
You jealous?
No.
Yes, it is.
Rzeszów! Stalowa Wola! Sandomierz! Kraków!
3, 2, 1.
Yeah.
It was good.
You are recording, aren't you?
No.
Are you recording?
Yes, you are. Bartosz! Ci się zmieści do buzi. Daj.
Hey, Mom!
Mi? Powiedz.
Nie.
I am a tourist. Hey guys, I'm so excited for this trip.
Witamy, jesteśmy właśnie w drodze na wycieczkę. Jest godzina 10:30.
Daj mi 15 groszy.
Jest właśnie 10:30 w nocy, wyjeżdżamy do Krakowa. Myślę, że będziemy tam za jakieś 2 godziny. Jesteśmy na stacji benzynowej, tankujemy. Mamy do zobaczenia Kraków, Oświęcim, a także okolice Zakopanego i zabieramy Was ze sobą w naszą podróż. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. On the trip we go!
On the trip we go.
We're gonna on the trip.
Yay! Tonight,
Your lipstick
on the top of my left side brain.
on the No querrá irse pa' Barcelona.
Look what we've got. Jest pierwsza w nocy, a my jemy maka. Nie ma już coli limonkowej?
Nie wiem. Chyba nie. Albo może nie dają tutaj.
Say hi.
Hi, what's up?
Mój głos jest jakby przypity, ale uwierzcie mi, nic jeszcze nie piłam. Po prostu jeszcze nie doszłam do siebie po chorobie, więc nie wiem, co będzie za kilka dni.
Oh, sorry.
Say cheese, guys.
Cheese?
Cheers!
Cheese.
Cheers!
Cheese.
Oh, you're recording?
Oh, you didn't know that?
No, because cheers is for that photograph.
I know.
Oh my god.
Co powinnam o tym powiedzieć?
Że zaraz umrzesz.
Okej, guys, to może być ostatnie nagranie, jakie ode mnie zobaczycie. Nie wierzę, że się na to piszę, ale idziemy do domu strachów, który nazywa się Lost Souls Alley, tak się to nazywa? Tak. I bardzo się boję, bo ja nie lubię takich rzeczy, więc nie wiem, czy to przeżyję. Więc jeśli to jest moje ostatnie wideo, to dziękuję, że ze mną byliście.
Znienawidzą mnie, ale musiałam krzyknąć 3 razy stop, żeby mnie uratowali, po prostu nie dałam rady. Tak się bałam, że nie wytrzymałam i podałam się. Oni wszyscy tam zostali w środku, a ja zrezygnowałam. I przyszła taka po prostu jakaś osoba i mnie stamtąd zabrała. Cała się trzęsę normalnie, jak teraz o tym mówię. Żeby zobaczyć, jak moja ręka mi się telepie. O Jezu. Teraz tutaj siedzę i słyszę dosłownie, jak oni krzyczą. Chyba nie na moje nerwy. Czy ja się popłakałam? Tutaj mnie coś uderzyło. I mam ślad po prostu, bo w pewnym momencie ta osoba, która tam jakiś ten potwór, po prostu zaczęła mnie ciągnąć w swoją stronę, tak jakby chciała mnie porwać. I w ostatniej chwili po prostu sobie o mnie przypomnieli i mnie przyciągnęli do siebie. Ale dostałam chyba latarką albo czymś tutaj w oko. Jeśli macie silne nerwy, to zachęcam do skorzystania z tego. Ale tylko jeśli macie silne nerwy. O matko! Jak żyjecie? Jezu, ale wyglądacie strasznie!
Oh god.
I am so happy because I saw... I forgot. Michael Jackson. I saw Michael.
Really?
Oh my god. And Freddy Krueger. It was Freddy Krueger in there.
What?
Yeah.
Tak.
Totally extreme.
Bartosz, jak wrażenia, jak ci się podobało? Ja czekałam, aż zrezygnujesz. Siedziałam tam na ciebie i myślałam, że też zrezygnujesz, ale nie zrezygnowałeś.
Nie po to zapłaciłem. Serio, ale
Cebula!
niesamowite wrażenia, naprawdę. Warto się wybrać do czegoś takiego, nieważne w jakim mieście to jest, czy po prostu fajne przeżycie.
Nie, a ja nie polecam. Tylko jeśli macie mocne nerwy. Nigdy więcej. Pokaż się tu. Masz rzęsę. Pomyśl życzenie.
Już.
Jakie?
Nie powiem.
Powiedz mi.
Nie.
Powiedz.
Nie.
Jak tam Kraków, chłopaki?
It's good.
How is Krakow, guys?
Why czemu nie pokażesz swojego?
Exciting, right? Exciting. <laughs>
Shame on you.
Przyznaję się, przyznaję się.
I know.
Bartosz, jak ci się tu podoba?
There's a lot. Oh, sorry.
Znajoma okolica.
In a restaurant like this, please, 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 please.
No!
Why not?
It's gonna be terrible.
What do you mean terrible? Like, there are people who speak like this.
No. If you go that.
Are you taking a picture?
No.
Do you want me to like it or not?
<laughs> I don't care, like, tell me the truth.
I can't.
Don't lie. <laughs> Look at him. Jesteśmy w sekrecie smaków i kosztujemy pierogów. Jestem bardzo ciekawa reakcji Juliana na pierogi.
What do you think?
It's so fucking good, man. Oh my god, this is so good.
Julian wziął takie jedne z serem i z pieczarkami. O. Bardzo ładnie to wygląda.
Do you like it?
Kosztuję moje.
I think yeah.
Moje są, mam 4 ruskie i 4 z kapustą i grzybami.
Original one.
Bartosz jest chory.
Chory.
Jak się czujesz?
Słabo. Bardzo. Jakbym miał słabszy organizm, to bym w szpitalu wylądował.
Tak to jest, jak faceci chorują. Zobaczcie, kto ma pierogi znowu. Julian, you've got pierogies again.
Yeah, I'm so excited.
A Bartosz na zmianę zamieniliście się i ty masz burrito.
Tak.
Okej, jemy. How would you describe your stay in Poland in 3 words?
Drugs, alcohol, and I am so stupid.
Do you know any words in Polish?
Kurwa.
Oh, really?
Dzień dobry.
Oh, yeah.
Yeah. Rzeszów. What else? Hold on. I know some words.
I don't really like...
Zdrówko.
Oh, yeah.
Zdrówko.
I don't really like the fact that the first word you picked was a curse word.
<laughs>
Don't know how to use it. O, dobrze.
What does it say?
Idziemy do dziurawego kotła.
Go, go, go.
I'm here. W końcu dostałam list z Hogwartu. Czarodziej. Hedwigi, hardodzioby, a także psy zostawiamy na zewnątrz. Oni mają tutaj piwo kremowe.
Tarapaty.
That's what it says?
Yeah.
Niedługo wpakujesz się w iście magiczne tarapaty.
No, I wanna see yours first.
I can translate it for you.
Okay.
What does it say?
Oh.
Is it a good?
Niedługo zmieni się w twoim życiu coś istotnego. Kremowe piwo, lodowe kremowe piwo, sok dyniowy, który tak naprawdę jest sokiem wieloowocowym. Wystrzegaj się osoby noszącej różowe kalosze.
Każdy stolik ma tutaj swojego czarodzieja i my siedzimy obok Harry'ego Pottera. Ale są też inni. Tam jest chyba Draco. Is it Draco? What was your favorite part?
Starbucks, yeah.
Bartosz jest w siódmym niebie, bo w końcu kupił sobie swoją kawę, którą chciał. Jaką kupiłeś?
A wiesz co? To jest średnia.
Jaka to jest?
House blend. Nowe opakowanie w ogóle.
I oni ci ją zmielili na miejscu, czy...
Tak, zmielili.
O, no to super. I jaki masz ten?
To jest mango.
O, mango. Dobra, no.
Ale nagrywasz?
Zaczęło się nagrywać.
Ej, a wtedy też?
Yeah, the same
Bo ty kliknąłeś rec i samo wyzwalacz był na rec?
Chyba tak.
Nie żartuj sobie. Zastopuj.
So we started our trip with McDonald's and we are finishing our trip with McDonald's. We are getting fat.
I am fat.
Stop!
I am so sad.
You're sad.
Yeah, I'm sad that the trip is over.